Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli firmy Strabag, członków zarządu powiatu kołobrzeskiego i przede wszystkim media. Witam tych, którzy będą oglądali relacje z tej konferencji. No, z dużą radością witamy Państwa na podpisaniu umowy na wykonanie inwestycji przebudowa drogi Gościno, Gościno Dwór. Ta droga, ta inwestycja ma swoją historię, bo zabiegaliśmy od nią, o nią od jakiegoś czasu i pierwotnie byliśmy na liście rezerwowej. Oczywiście zarówno burmistrzowi miasta Gościno, który tutaj siedzi z nami, pan Marcin Pawlak, bardzo zależało na tej inwestycji, nam również. W połowie roku dowiedzieliśmy się, że w związku z rozstrzygnięciami przetargowymi jest szansa, że w tej rezerwie doczekamy się uzupełnienia dotacji z Funduszu Dróg. I pod koniec roku praktycznie dowiedzieliśmy się, że mamy pełne finansowanie. A jeszcze większą radość nam przyniósł sam przetarg. Mieliśmy przeznaczoną na tę inwestycję sześć milionów złotych, a przetarg został rozstrzygnięty za kwotę dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. To jest znacząca oszczędność zarówno dla Funduszu Dróg, jak i dla nas, jak i dla gminy Gościno, dla powiatu kołobrzeskiego. Jednocześnie w takich sytuacjach, gdy cena jest niższa niż mocno zakładaliśmy, występowaliśmy z zapytaniem o wyjaśnienie rażąco niskiej ceny. Tutaj to zjawisko nie występuje, tym bardziej, że firma, która okazała się zwycięzcą tego przetargu, to możemy powiedzieć o niekończącej się przygodzie powiatu kołobrzeskiego z firmą Strabag. Ja przypomnę, firma Strabag realizowała u nas Jedności Narodowej, aktualnie ulicę Fredry, ciąg pieszo-rowerowy z przebudową ulicy i jeszcze kilka innych. I dla, i dla nas, i dla nas ta firma jest wyjątkowo dobrym partnerem, wyjątkowo wiarygodnym partnerem i jednocześnie z dotychczasowych doświadczeń możemy powiedzieć, że ta firma jest też gwarantem jakości. Więc z przyjemnością dzisiaj podpiszemy umowę na wykonanie tej drogi. Dla niektórych może nie jest to wiadome, ale jest to między innymi połączenie miasta Gościno z naszą szkołą imienia Macieja Rataja w Gościnie. Przebudowujemy odcinek drogi dziewięćset dziewięćdziesiąt metrów, gdzie droga zostanie poszerzona do sześciu metrów, będzie ścieżka rowerowa, będą chodniki, zatoki przystankowe. Czas trwania inwestycji Wykonawca zobowiązał się dwieście dni, a więc do końca czerwca przyszłego roku. Tak jak powiedziałem, dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy plus dwadzieścia cztery tysiące na nadzór i myślę, że, że tutaj zarówno mieszkańcy Gościna, uczniowie naszej szkoły imienia Macieja Rataja będą z tej inwestycji bardzo zadowoleni.
Ja, szanowni Państwo, również, również chciałbym podziękować wszystkim, przede wszystkim tym osobom, które były odpowiedzialne za przygotowanie procedury przetargowej, przeprowadzenie procedury przetargowej, Zarząd Dróg Powiatowych. Głębokie ukłony dla Was. Jesteście jak zwykle świetnym zespołem, ale tutaj przy okazji, korzystając z tego, że mam obok siebie pana burmistrza Gościna, również chcielibyśmy jako Zarząd Powiatu podziękować za wsparcie tej inwestycji. To pokaz partnerstwa. Wiemy, że te środki, które mamy obecnie, są bardzo mocno okrojone i tych inwestycji związanych z uczestnictwem w różnych programach jest na razie, na razie podkreślam, dużo mniej niż w poprzednich latach. I staramy się jako Zarząd Powiatu rozmawiać z włodarzami gmin, w tym przypadku z panem Marcinem Pawlakiem, który zobowiązał, zobowiązał się wesprzeć tą inwestycję kwotą pięciuset tysięcy złotych, co jest dla nas też bardzo dużym, dużą pomocą. Uważam, że bez tego typu współpracy wiele tych przedsięwzięć inwestycyjnych nie byłoby po prostu możliwe. Życzę firmie Strabag dobrej pracy, życzę wywiązania się z wszystkich ustaleń technicznych i życzę również tego, abyśmy byśmy wywiązali się, byście wywiązali się z, zgodnie z terminem przedstawionym w przetargu i zapisanym w umowie. Panie burmistrzu?
Szanowni Państwo, wiele słów tu już zostało dzisiaj powiedzianych. Przede wszystkim chciałem to podsumować. To jest bardzo dobry dzień dla powiatu, dobry dzień dla uczniów i społeczności szkolnej Zespołu Szkół imienia Macieja Rataja w Gościnie, ale przede wszystkim dla mnie osobiście jest to bardzo dobry dzień z perspektywy, z perspektywy mieszkańca gminy Gościno. Nic tak nie boli i nic tak nie wpływa na to, jak się czujemy komfortowo w nas- naszej społeczności, jak infrastruktura, z której korzystamy na co dzień, komunikując się ze szkołą, komunikując się z ośrodkiem zdrowia, komunikując się z miastem Gościno i dalej z miastem Kołobrzeg, więc te właśnie inwestycje drogowe myślę, że wszystkich samorządowców cieszą najbardziej. Na pewno z tej inwestycji również cieszy się Zarząd Dróg Powiatowych, bo te koszty, które pochłaniają remonty dróg, dróg nie tylko powiatowych, ale wszystkich dróg, są niewymierne, a takie inwestycje powodują to właśnie, że te budżety w dłuższej perspektywie Mają taki luz i, i te, te koszty są relatywnie mniejsze. Ja z tego miejsca serdecznie chciałbym podziękować panu staroście Mirosławowi Tesikowskiemu, panu staroście Jackowi Kusiowi, całemu zarządowi powiatu, radnym Rady Powiatu Kołobrzeskiego za, za właśnie wytypowanie tej inwestycji w gminie Gościno jako tej inwestycji, którą, za, którą zarząd powiatu planował zrealizować. Faktycznie na samym finiszu dużo szczęścia i z tej rezerwy udało się wskoczyć na to miejsce premiowane i mam nadzieję, że pod koniec czerwca będziemy się cieszyli z inwestycji drogowej właśnie w naszym powiecie. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Tego całemu zarządowi, panu starostom życzę i sobie os- o, o, oczywiście również. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ja mogę tylko dodać, że mam osobistą satysfakcję, bo uczestnicząc, uczestnicząc rok temu w sesji Rady Miasta Gościno, złożyłem może nie obietnicę, ale poinformowałem, że w kolejnym roku planujemy realizację inwestycji Gościno, Gościno Dwór i tym samym dzisiejszym aktem podpisania umowy niejako wywiązałem się z danego słowa.
Państwo, e, przedstawiciele wykonawcy?
Przedstawiciel wykonawcy?
Jeszcze chwileczkę.
Ja może tak krótko trochę o realizacji samego zadania, bo panowie już tu powiedzieli, co mamy zrobić. My się też, jak panowie cieszą się z pozyskania środków, tak my się cieszymy z pozyskania tej, tego kontraktu do, do realizacji. Mamy do przebudowy kilometr drogi, która teraz jest o zmiennej szerokości. My mamy ją wybudować do szerokości sześciu, sześciu metrów i obok wybudować ciąg pieszo-rowerowy szerokości dwa i pół metra z kostki betonowej. Wchodzimy teraz w taki okres zimowy w sumie, który nam pozwoli przede wszystkim wyciąć drzewa, których mamy na tym kontrakcie ponad dziewięćdziesiąt i na budowie stricte przy pracach budowlanych pojawimy się na początku stycznia, realizując poszerzenia warstwy konstrukcyjnej jezdni, tak żeby gdzieś około kwietnia, maja przystąpić do robót bitumicznych. I myślę, że na końcu, koniec maja spotkamy się na odbiorze tej drogi. Tyle bym miał.
Czy Państwo mają jakieś pytania?
Czy te prace będą prowadzone w taki sposób, że ten dojazd nie będzie utrudniony? Jakoś po połowie jezdni?
Nie, będzie to prowadzone w cyklu wahadłowym, także będzie ruch wahadłowy wprowadzony. To nie jest aż taka skomplikowana budowa, nie ma skrzyżowań, także bardzo prosty temat.
Dziękuję bardzo. Teraz przystąpimy do podpisania. Sobie.